Kanale TV LPS. Dzisiaj się tak strasznie cieszę, bo wreszcie przyszedł mój nowy petek. To on, to jest mój nowy pet. Dobra, to teraz otwieramy. Tak, to teraz nie. To się będzie. Ja to tylko sama otworzę. Ale trudno się go tak otwiera. O, jest, jest. Jest tutaj który pet shop. Nic chyba jeszcze więcej nie ma? Nie. Nic więcej. Okej, otwieram to. Okej, mamy tutaj petka. Różowy. Zawinięty i to jest mój nowy petek. Jest śliczny. Ale mi się podoba. Super. Przesłodziutki. Bardzo mi się on podoba. Jest przepiękny. Więc dobra, to jest mój cały petek. Nowy. Nie wiem jeszcze, jak go nazwę, ale dobra, to jest mój nowy petek. No to wszystko w tym filmiku, pa, więc to jest mój nowy pet. Hej, witajcie, jestem nowym pet shopem tutaj. Wiem, że jestem na nowym kanale, więc dobra, no to do następnych odcinków. Cześć!